Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze akcje z turnieju Duo, który miałem przyjemność zagrania z SixooNem. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałem wam przypomnieć o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale i o wsparciu mnie w sklepie, wpisując mój kod kebciokod w sklepie Fortnite. I napiszcie w komentarzu, gdzie wy lataliście na turnieju Duo i dlaczego. Ja ze SixooNem latałem na ryby, jesteście pewnie ciekawi, dlaczego na ryby. Zobaczycie wszystko w filmiku, więc miłego oglądania.
Dwóch jest, bez kewa, bez kewa drugi. Ja też nie mam.
Jeden ma biało, jeden ma biało, zero ma jeden.
Jeden ma zero, tak.
Jeden ma zero.
Leży jeden! Dobijaj mi go!
Nie, jak?
Dobiłem, dobiłem, dobiłem! Ten miał zero, ten, on miał zero, on miał zero.
Zrzuciłem go na dół. Rzuciłem go na, rzuciłem go na dół.
Ja spamuję.
Leży, nice, let's go!
Leży!
Ta, dawaj, dawaj, szybko.
A, a kamień?
Chodź, nie, nie miałem, nie miałem. Przecież budowałem z kamienia.
Miałeś sto siedemdziesiąt metalu?
No.
Połowę?
No bo budowałem, no.
Aha. Dobra.
Daj spam do, spam do typów, tu, tu, tu.
No nożownica!
Znacznik, znacznik. Typo tu jest, tutaj jest typo, dawaj, chodź, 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 SixooN.
Wbiłeś mu.
Chodź, chodź do, no chodź tu, chodź tu do mnie, chodź do mnie, do tego domku, dawaj.
Jestem. Spijam mini, spijam mini. Jestem.
I, macuję tutaj.
Dobra. Przed nami, nad nami jest.
Nad nami, ty. Podbie, podbijmy to.
Mamy strefę, mamy strefę. Pa, tutaj ty!
Laser, laser, białą na, na sześćdziesiąt trzy.
Biało! Leży, zabiłem w strefie.
Nice, nice. Tu kolejny.
R P G daję.
Dawaj, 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 dawaj.
Przeładowuję. Mam, mam killa, mam killa, mam killa.
Uważaj, go nie mam co.
Ozna strefę oznaczam.
Nice, nice. Oznacz, oznacz, nice. Chodź, ty, wr wraca się. O kurde, mam typa tu. Edytuję go.
Edytuj.
Leży, leży. Da Podniosłem go.
Leży, nice. Góra.
Ja idę do strefy, ja mam ryby.
Ja też.
Ja przeżyję długo.
Ja też, ja też.
Uważaj, masz plecy.
Po kewie dostał. Ty do strefy biegnę, nie mam ryb.
Ryby podniosłem, mam dużo ryb.
Ja nie mam ryb już w ogóle. Jestem w strefie, jestem w strefie. Nade mną jest. dwieście matca mam. Ja jestem najniżej, nie ma nikogo pode mną.
Ja mam typa jeszcze.
Ja ich mogę kolapsować, ich kolapsuję!
Tak, kolapsuj. Ja się biję, oni spamują mnie. Ryby nie mogę zjeść przez baga. Zjadłem, dobra.
Zabiłem!
Mam typa, ja umieram, umieram.
Nade mną.
Zjadłem rybę.
Nice. Na mnie. Bez kewa!
Ale zabiłem go, wygrać!
Leży! Leci! Mam go.
Dostał, lasera dostał.
Le, le, powaliłem, powaliłem, powaliłem! Muszę, musisz mi go dobić, jak dasz radę.
Nie widzę go, nie widzę go.
Dobra, dobra, będę miał killa, tak czy siak. Nade mną, nade mną przebiegł.
Widzę, widzę, widzę właśnie.
Kratkę, to, nie, nie, to idzie do strefy.
Zostaw go, chodź, chodź, daj masy, masy, bo ja mam mało. Szybko, masy, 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 masy.
Strefa!
Masy.
Drewno. Mamy strefę jeszcze.
Musimy, dobra, mamy git, mamy git.
Ja mam jeszcze pięćset metalu, stary, więc...
To daj mi, daj mi, daj mi. dwieście.
Masz. Kolaps, spadłem. O, y, jestem, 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 jestem.
Uwaga.
Ja muszę przejść.
Chodź.
Ciągnij.
Ja coś tutaj się będę mógł leczyć, ja mam tą.
Dobra. Dół patrzę.
Ty to ma chłopa. Dostał, leży, leży!
Nice. Uważaj.
Leży, no zabij mnie. Podnoś, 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 podnoś.
Nie, nie, nie zdążę.
Mamy ryby.
Zarąbiście. Ja jeszcze tego typa ci dobiję.
No ta, od razu idź go dobi.
Nie wiem, nie widzę go. Dobiłem. Miał rybę, miał rybę, miał ryby, możesz wziąć. Dzięki. Uważaj, bo tu jest typo. H G mam! H G mamy!
Idę, idę. Idę, dawaj, dawaj, trzymamy, trzymamy.
Jem rybę. Ile masz maców?
Yy, dwie, trzysta.
Ja też.
Spam, spam dół, spam dół, spam dół.
Biała, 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 biała! Po moje R P G.
Przednik strzel, przednik, przednik, ja nic nie buduję.
Dwie, ra dwie rakiety mam, dwie rakiety mam. Ciągnij, ciągnij, dobra, na nich, na nich, na nich, na nich, na nich, nice.
O Jezu, spadłem, spadłem, spadłem.
Przeładowuję.
Potrzeb nas do góry. Dobra, git. Nie schodź, nie schodź, nie schodź.
Przepiłem. Jest git, tutaj jest dobrze. Na moim...
Ja ammo demki już nie mam. Słyszysz?
Chodź do mnie. Chodź.
Dostałem laser. Ammo demki daj mi. Dawaj drzewo rozwalamy.
Masz połowę. Nad nami!
Co jest?
U mnie! Biało ma! siedemdziesiąt dziewięć na biało dostał jeden.
Dostał, leży.
Nice. Poczekaj, na czas. Nice! dwadzieścia, dwadzieścia full damage'a dostał, dwadzieścia full damage'a, masz ryby.
Zabiję go!
Nice. Jedz! Ry... Bandażownica. Masz macy. Bandażownica jeszcze.
Na H P może zagram, co?
Nie. Masz niebieską dwururkę. Dawaj mu bombę. Nice try, nice try, nice try, nice try.
No nie, dostał dwadzieścia cztery. Dobra, git, let's go.
Zarąbiście jest.
Nice.
Zarąbiście.
Pa!
Otwórz! Otwórz inaczej, otwórz inaczej, otwórz inaczej. O! Zabili go.
Typo wychodzi, ale dostał laser.
O Jezus Maria!
<laughs>
Jeszcze, pa! O, też zginął. Wszyscy.
Czekaj, ja przysiągnę itemy. Przysiągam, przysiągam. O, dostał laser z, z góry!
Drewno! Uważaj!
Ja pierdzielę.
Nie.
Ola, robisz to. Pamiętaj, że ma snajpę.
Place. Placement gram.
<laughs> Buduj ty, buduj ty, bo ty masz więcej masy. Buduj, buduj.
Dam ci.
To daj. Chodź, mamy schody zbudowane, chodź. Jezu, patrz.
Uważaj od góry cię.
Chodź tu, chodź tu. Patrz, typów, patrz przed nami, patrz.
Dostałem. Ja się leczę, ja się, ja się leczę.
Chodź, chodź, chodź.
Plecy typo.
Jakie plecy?
Jeden typo, solo.
Chodź tędy, chodź tędy.
Widzieli, widzieli mnie.
Ta, no my mnie też na pewno widzieli.
Leciałem.
O kurde. Dobra, graj sam, graj solo.
Mogę do ciebie dojść, na chillku.
No to dawaj, no jak możesz, to chodź.
Jestem. Uważaj.
No a ty jesteś, dobra.
Jestem.
Żeby nas nie rzucili.
Do nas. Podbudowuję.
Dobra.
Podbudowałem.
O, zostań laser z góry. Dobra, chill. Podmieniałem je. Tu.
Do nas, za nami, za nami. Trzymaj się.
Maców nie mam, maców nie mam.
Masz połowę metalu.
Ja mam zero jak coś. Ty buduj, buduj, buduj ty. Cofaj się. A nie, do góry musimy iść, na górę.
Ale nie mamy... A!
Idź na górę, ja będę spamił do typów. Fragi robię. A nie zrobię raczej.
Bez kewa, biało ten. Skacz. Ja ich kolapsuję, ja ich kolapsuję.
Ta, idę, idę, idę. Nie, nie, nie. Ty, to była nasza rotacja, chodź.
Dobra, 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 sorry.
Nie bój się masów używać, nie? Chodź, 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 chodź. Ja sto, a ty?
Patrz w dół, patrz w dół.
Ile? Nie trzeba iść, chodź, SixooN.
Jestem.
dwanaście H P ma, on na biało dostał nad górze. Dawaj go.
Spam.
O, jestem na samej górze, ma H G, chodź, SixooN.
Nice, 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 jestem.
Ja masów nie mam.
Spamuj go. Daję ci, daję ci, masz połowę metalu, ja też mam ma bardzo mało, bierz. Strefa na E, strefa na E idzie.
Dawaj, mamy G. Ta, wiem, wiem, wiem. Tutaj jest typo, spamy go. Tu, tu, sam jest. Podmieniamy go? Mas, amo nie ma do M-ki.
Nie, nie, nie. Łap, połowę.
Musimy, idziemy nad tymi, nad typami, dawaj.
No tak, tędy chodź, za mną.
Ty, bo ja masów znów nie mam.
Ja nie mam, ja mam mało.
Tu typo. Uważaj, tam typo jest w strefie. Ja, ja mam osiem ryb jak coś.
Biała. Ja mam cztery.
To daj mi może, ale nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Ile masz maców, żebyśmy przeżyli to?
Spam, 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 spam!
Dostał biała.
Zejdzimy, schodzimy troszkę, chodź.
To on tam jest.
O nie, ma strefie!
Nice, let's go! Jezu, dwa fragi tylko.
Nie szanuję tego typu.
Typy, mam typów.
Dobra.
Przyciągnąłem go, ma zero.
Pomocy.
Ja biegnę, ale nie licz na mnie.
Są łby, są idioci.
Staraj się na czas.
Cio. Oni się boją mnie. Dostali już, mają wszyscy loła.
Graj na czas, graj na czas. Ja postrzelam sobie do nich z daleka, to oni się wy...
Gram, gram. Leczą się.
Srają. Srają.
I kolejny team w ogóle z... Team strzela do mnie.
Chilluj. Lamę mam. By the way.
Nie ma czasu.
Ale po drodze mam. A nie mam mocy.
Kolapsują mnie.
Nie. Idę, idę, idę. pięćdziesiąt spijam jeszcze.
Cio. Zero ma team kolejny wbił, zero ma.
Nice. Widzę, widzę, ja już, ja już was widzę.
Trzeci team, trzeci team wbija.
Nie uda ci się wycofać? Nie uda ci się wycofać?
Oni wycofują. Zero ma, zero ma, biało ma jeden.
Ja, ja ich z plecy zajdę.
Ja też mam zero.
Lecz się, lecz się. Postrzelam do nich. Oni wycofali, oni wycofali.
Oni mieli zero, nie?
Próbujemy czy nie?
No i ma ta.
Dawaj. Pa, płynie gościu. Wiedziałem, wiedziałem to. Pricius, Pricius. Nie. Śmieciu. Co ty? Uważaj. Dwóch tam patrz.
Nie, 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 SixooN.
Free Fire'a strzelam. Pa, patyk spamują tutaj na S.
Ja spróbuję, ja spróbujmy im za... O kurde, mam strefę.
Mamy strefę! Trzeba spamować.
Nie mam jak SixooN, to by zbyt ryzykowne. Team pod nas bym spróbował zabić jakoś.
Nie ma jak tych pod nami. Jak będą rotować, jak będą rotować, to wtedy.
To tak ryzykowne, tak bardzo, że to szok.
No ale no... Masz wybór?
Uważaj, typy na sto sześćdziesiąt pięć zbudowali się do góry. Tylko ta strefa będzie szła chyba na S na początek. Ej, R P G do nas. Nie, cofa się od razu.
No.
Chodź tu do mnie, chodź do mnie. SixooN, ja nie wiem co robić, chodź do mnie. Musimy do strefy iść. Musimy jakoś flagi wyciągnąć pod nami, chodź na dół.
No dobra. Dawaj.
Chodź tu. Tu mam chłopa.
Leży.
Ja wbijam się w niego.
Leży!
Nice, zajebiście. Mini mi, biorę, biorę.
Pompa! Kar!
I ciągnij do strefy, ciągnij do strefy.
Ciągnę.
Pompę wyciągnij. A nie, masz pompę, dobra, git. Mam full matsy.
Wziąłem. Ciągnij ty. Ciągnij. Walić.
No to daj mi się przesunąć, bo nie mogłem.
Sorry. Sorry.
Jakie lagi są, że to szok. Chodź, SixooN.
Dostał biało. Uważaj, bo tu jest typo. Chcę na ciebie zedytować jakoś chyba.
Jestem w strefie, jestem w strefie.
Nice. Też jestem. Nie, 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 nie bijemy się.
Ja wiem o tym.
Łap, ile masz mini, ile masz mini?
Yy, trzy.
Dobra, nie. E, ciągnij, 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 N.
A. O kurde, typa mam tu. Leży, leży.
Nice. Bobby.
Dobiję go.
Ja idę swoje.
Ryby miał.
Typa pode mną. Nie mam kewa w ogóle.
Ja mam dużo ryb, ja mam dużo ryb.
Spamują mnie.
Graj.
Gdzie ty jesteś? Dwóch pode mną!
Spokojnie. Spokojnie, graj, SixooN.
Musisz tu dojść, bo ja nie mam masów dużo, stary.
Spokojnie, SixooN.
Na mnie! Na mnie, na mnie!
Spokojnie, cicho. Mam fraga.
Ryba. Macy, macy, macy z prawej.
Lagi ma straszne.
Buduj, buduj, buduj.
Nic nie mogę zrobić, zajebiście.
Nice.
sto punktów wyciąg.
Nice, mamy... No tak, no.
Dostałem lufa.
Ja y, nasi przyjaciele.
Ja mini piję.
Trzeba do przodu.
Ta, wiem. Chodź tutaj, to...
Trzeba podłączyć. Uważaj. Spadłem.
Spadłem, spadłem.
Jestem.
Pamują mnie.
No, w sensie, ja nie rozumiem.
Chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Nie mam jak! Nie chce mi się, nie chce mi się! Nie masz mas. Co ty robisz? Strefa jest. Daj na czas.
Byłem placement chcę jak najbardziej wyciągnąć.
To piętnaście, top piętnaście już przynajmniej.
Ciężko będzie, wiesz o tym.
Wiem.
O, jest, zajebiście.
Nice. To top dziesięć next placement, top dziesięć. Dawaj ich drogą, ich drogą. Nie! Nie strzelaj. Nie strzelaj do nikogo. Nice. Nice. Szybko, płyń. Walić te kewy, walić te kewy. Nie masz ryb. Jedna ryba.
Mam, mam, mam.
Nie masz ryb w ogóle.
Ja mac mam, nie mów, mów.
Pod wodę idź. A, sorry.
A, wiedziałem, tak czułem, że zostanę tak.
Res.